I wielki finał!
Jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Wspaniale, proszę Państwa, wspaniale! Tak się rodzi kult jednostki! Bardzo dziękujemy wszystkim artystom.
Panie prezesie, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Proszę pamiętać o tym, że zawsze jest wsparcie tutaj ekipy z działu gastronomii.
Yeah!
Wszystkiego najlepszego!
100 lat.
100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam!
A kto?
Dziękujemy.
Pan prezes.
Da.
Panie prezesie, dużo zdrowia, nieustającej pasji, spełnienia zarówno tego duchowego, jak i zawodowego.
Panie prezesie, z okazji imienin składam najserdeczniejsze życzenia wszystkiego najlepszego, zdrowia.
Witam, panie prezesie. Pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji imienin. Pozdrawiam!
Dzień dobry, panie prezesie. Ja również dołączam się do życzeń. Przede wszystkim zdrowia, ale również i realizacji, wielu realizacji jeszcze wspaniałych projektów, wydarzeń kulturalnych pod pana patronatem. Chyba to panu bardzo się podoba i my wiemy, że to są wspaniałe rzeczy, które pan tworzy. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.
Z okazji imienin dużo radości od całej księgowości. Niech się wiedzie panu prezesowi, a wtedy będzie dobrze też pracownikowi. Dużo zdrowia!
Pozdrowienia dla pana prezesa i załogi hotelu od służby ochrony.
Panie prezesie, w tym roku w trochę nietypowych okolicznościach, ale jak co roku chciałabym życzyć wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Dużo siły, zdrowia, wytrwałości i będzie jeszcze przepięknie.
Panie prezesie, życzę Ci na imieniny, aby wszystkie plany, nawet te abstrakcyjne, udało się zrealizować. Szczęścia, dzięki któremu te zamierzenia będą realne, zdrowia, które pomoże w ich realizacji, pieniędzy, bez których nawet te najwybitniejsze są niczym, i przyjaciół, z którymi te sukcesy będzie można dzielić.
O, dzień dobry, panie prezesie. Pracujemy, mało pracy, tęsknimy, żeby było dużo ruchu, dużo pracy, dużo ludzi, dużo klientów. No i żeby wróciło do normalności. Czekamy wszyscy i tęsknimy.
Dzień dobry, panie prezesie. Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim dużo zdrowia i spokoju w tych trudnych czasach. Pozdrawiam serdecznie z Trójmiasta. Jagoda Wyrzykowska-Babajan.
Dzień dobry, panie prezesie. Właśnie zbliża się godzina 12. Tak normalnie pewnie pan byłby już z nami w pracy. Złożyłabym panu osobiście życzenia imieninowe i zrobiła kawę, którą pan lubi. Niestety, tylko tutaj za pośrednictwem wideo mogę panu złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrówka i przede wszystkim wiary, że wkrótce się spotkamy wszyscy razem. Proszę pamiętać, że jesteśmy z panem myślami. Wszystkiego dobrego.
Z okazji imienin, panie prezesie, wszystkiego najlepszego. Pozdrawia recepcja. Daniel Szymański. W ten piękny, słoneczny dzień, panie prezesie, życzę dużo szczęścia i zdrowia. Pozdrawiamy, recepcja. Okej?
Kochany prezesie, przesyłōm życzynia spod Gorcōw, spod samiućkich Tater, cobyś żył w zdrowiu, szczęściu i dostatku. Bo to nojważniyjsze. Coby ci życie cieszyło i radość w duszy była. Żyj nōm 100 roków. Wiyncyj. 100 roków to mało, bo takich jak ty to niy ma.
Dzień dobry, recepcja hotelu Mazurkas Sonia, w czym mogę pomóc? A, witam, panie prezesie. Melduję, że recepcja wykonała zadanie. Dziś mamy pełne obłożenie. Oczywiście przekażę. Do widzenia.
Ja zawsze w napięciu czekam na swoje imieniny. Najbardziej lubię dostawać prezenty od rodziny. Pan na pewno jest bardziej ode mnie cierpliwy, ale już składam życzenia, niech pan będzie zawsze szczęśliwy.
Dzień dobry, panie prezesie, Sebastian Bartkowski z tej strony. Chciałem powiedzieć, że mimo tych ciężkich dni, które nas dopadły, pracujemy. Co prawda teraz wracam z palarni, ale jestem w pełni przebranżowiony. Tak jak pan prezes widzi, po ubraniu działamy pełną parą, także czekamy, aż wszystko wróci do normy, by ruszyć całym, zatrząść rynkiem jak przed tą zarazą. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, panie prezesie, zdróweczka życzę. A teraz wracam do pracy.
O, dzień dobry, panie prezesie. Wszystkiego dobrego. Gazetki mam dla pana, jak zwykle. Bardzo proszę. Ania płacze.
Dzień dobry, panie prezesie. W dniu imienin wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. Życzy panu najstarszy pracownik hotelu, Janek.
Dzień dobry, panie prezesie. W dniu imienin od Krzysztofa i w ogóle od wszystkich działów technicznego, którzy są nieobecni dzisiaj. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. No i oczywiście w kasy też nie za mało, no. Niech tam kula rośnie. Życzę naprawdę najlepszego zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Wszystkiego najlepszego, panie prezesie. Do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam, Łukasz z restauracji George Sand.
Panie prezesie, życzę panu dużo zdrowia, dużo szczęścia w rodzinie i dużo poczucia humoru, ponieważ tak naprawdę to jest bardzo ważna sprawa. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego dobrego.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa Radosław Żółkowski, drugi oficer statku powietrznego Air Force One Mazurkas. Za chwilę rozpoczynamy lot do przyszłości. Czy jest szefowa personelu pokładowego?
Melduję się, panie oficerze.
Dziękuję. Czy jesteśmy gotowi do startu?
Melduję gotowość.
Zaraz. A gdzie jest pierwszy oficer Andrzej Bartkowski?
Nie ma.
Jak to nie ma? A co robi?
Jeszcze śpi.
Jak to śpi? Przecież dzisiaj są jego imieniny. A pewnie zaczął świętować już wczoraj. To zrozumiałe.
To co mam powiedzieć pasażerom?
Proszę powiedzieć, że pierwszy oficer śpi, ponieważ są jego imieniny. Aha, proszę rozdać gościom gazety, niech się czymś zajmą.
A jeśli nie będą chcieli?
To proszę przeprowadzić poranną gimnastykę. Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Szanowny panie prezesie, chcieliśmy życzyć dużo zdrowia, dużo szczęścia z okazji dnia imienin. Z utęsknieniem oczekujemy na pański powrót, bo bez pana Air Force One MCC Mazurkas nigdzie nie poleci. Aha, łubu dubu, łubu dubu. Nie, żeby nie było tak prosto, to może zrobimy inaczej. Znałem ich wielu, znałem ich wielu, ale liczy się tylko jeden, prezes naszego hotelu, Andrzej Bartkowski. Aha, i mówił to Radosław Żyłkowski, dyrektor gastronomii.
To nie Grecja, to nie Chiny, to są twoje imieniny. Zawsze zdrowy, z lekarstw kpi i beztrosko sobie śpi.
Chleb na stole, mleko w dzbanku, dobry humor, konto w banku.
Nie psujący się samochód i rosnący stale dochód.
Wszystkiego najlepszego, prezesie. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyśmy jak najdłużej byli razem. Zapraszam.
Dużo zdrowia życzymy.
Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego.
Trzymamy się razem. Na pewno niedługo się widzimy.
كل سنة وانت طيب، سنة سعيدة عليك. نتقابل على خير.
Szczęścia, pomyślności, panie prezesie, jeszcze dla całej rodziny i dla wszystkich.
Wszystkiego najlepszego, panie prezesie. Dużo zdrowia, radości, szczęścia, bliskich wokół siebie, samych sukcesów i cały czas takiego optymizmu, jaki ma pan w sobie. Wszystkiego dobrego, 100 lat. Monika.
Witam, panie prezesie. Smutek, żal, pusta kuchnia, tylko ja ciągle na dyżurze, niezatapialny, niezniszczalny. Mam nadzieję, że to niedługo się skończy, wrócimy do normalności, że znowu będzie tutaj tabor ludzi. Czekamy, wszystko jest posprzątane, gotowe do produkcji. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękujemy panu za to, że mamy pracę, za to, że mamy z czego utrzymać naszą rodzinę. Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia i 100 lat życia.
Dzień dobry, panie prezesie. Dochodzi godzina 13. Ja, jak pan widzi, jestem w biurze i tak z przyzwyczajenia spoglądam w stronę drzwi i niestety nie słyszę. Dzień dobry, pani dyrektor. Pusta filiżanka do kawy przede mną i tak mi trochę przykro, ale wiem, że ta rzeczywistość niedługo będzie tylko wspomnieniem. Dzisiaj w wirtualny, nietypowy sposób. Życzę panu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i wytrwałości, nieustającej pogody ducha, miłości najbliższych, tylko życzliwych osób wokół pana i ogromu pięknych pomysłów, które mam nadzieję już w niedługim czasie będziemy mogli wspólnie realizować tutaj w hotelu. Bardzo za panem tęsknimy. Pozwoli pan, że wzniosę symboliczny toast. 100 lat. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia wkrótce. Do widzenia.
Catering Mazurkas.
Uwaga! Cisza na planie!
Jestem, jestem!
Konferencjer! Kamera! Poszło!
No czego tu, czego? No kto to sprzątnie?
Panie prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry. Kurtka na macie, ja nie
Ja dzisiaj mam taki obowiązek.
Mam.
Element artystyczny.
Tatusiu, kochany prezesie, chcieliśmy powitać po staropolsku.
Dziękuję bardzo.
Solą, no i wiadomo, czymś innym.
O, na zdrowie.
Dziękuję
Zdrowie.
Też o tym wiemy.
No ja się aż popłakałem.
100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto?
A kto?
Prezes!
Jezus, kochani. Ja się znowu pomyliliście mnie z prezydentem Dudą. Nie wiem, to
Tak źle myśmy nie pomylili.
Dziękuję, kochani, ale naprawdę nie zasługuję sobie na takie traktowanie. A poza tym do roboty! Pracować trzeba!
Ciąg dalszy nastąpi o godzinie 14.
Ja wam dam chleb. Za to, co ja mogę wam dać więcej? No, dziękuję, kochani. Wiecie, jakie to jest wzruszające dla starego człowieka. Funkcjonuję dzięki wam, bo jesteście uśmiechnięci, jesteście fajni, kochani, sympatyczni. I ja już bez was nie umiem żyć. A jak przyjdę w niedzielę czy w sobotę do tego hotelu i was nie ma, to...
To proszę dzwonić, pan nie.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, ale już więcej nic nie powiem.
Do 14, panie prezesie.
Jak zwykle proszę odliczyć do pensji.
Oczywiście.
Bardzo proszę, bo Żeby nie upadło przedsiębiorstwo.
No dobrze.
100 lat, 100 lat, panie prezesie.
Dużo zdrówka, szczęścia i samych pogodnych dni. 100 lat!
Panie prezesie, z okazji imienin życzę panu dużo zdrowia, jak najszybszej ponownej możliwości szerzenia kultury i sztuki na scenie hotelowej oraz jak najwięcej wigoru, byśmy mogli znowu zacząć działać z rozmachem na rynku cateringowym. Do zobaczenia.
100 lat, 100 lat. Panie prezesie, z okazji imienin chciałem złożyć panu najlepsze życzenia. Życzę panu dużo dumy i radości z dzieci oraz z wnucząt. Życzę dalszych chęci i satysfakcji z prowadzenia firmy. Ale przede wszystkim w tych trudnych czasach życzę panu dużo zdrowia oraz optymizmu i nadziei na przyszłość. Wszystkiego najlepszego.
Imieniny dzień radosny, pełen kwiatów zapach wiosny. Wszyscy złożyć chcą życzenia zdrowia, szczęścia, powodzenia. Niech Panu słońce zawsze świeci i niech czas radośnie leci. Niech odejdą smutki, złości i powróci czas radości. Panie prezesie, dużo zdrówka, wszelkiej pomyślności i do szybkiego zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.
Szanowny panie prezesie, choć dziś wszyscy jesteśmy w stresie, to na obecne smutki i troski wymyśliłam ten oto rym częstochowski. Dziś są pana imieniny, z czego wszyscy się cieszymy. Z całego powiatu płyną życzenia zdrowia i marzeń spełnienia, wypełnionego po brzegi Zeusa i tancerki, która po scenie susa, stuprocentowego obłożenia i innych marzeń spełnienia, rychłego końca panującej zarazy i zdolnych artystów chcących malować na finisaż obrazy, wykonawców na scenie chcących wystąpić i żeby kaczor z pozycji dyktatora zechciał ustąpić. Tego wszystkiego dziś panu życzę, a na pana cześć tort dziś opierniczę. Wszystkiego dobrego, panie prezesie.
Panie prezesie, proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia z okazji imienin. Przede wszystkim zdrowia dla Pana i Pana najbliższych. Zdrowie zawsze było najważniejsze, natomiast w obecnych czasach nabiera szczególnego znaczenia i jest ponad wszystkim. Także zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Pan zawsze miał swoje marzenia, wizje i pomysły, cele, często dla innych niemożliwe do zrealizowania i zupełnie nierzeczywiste. Jednak Pan podążał za swoimi marzeniami i potrafił przekuć je w rzeczywistość. I tego Panu życzę, by tej wiary w niemożliwe nigdy nie zabrakło. Podobno ci prawdziwie żyją, którzy mają marzenia, więc życzę ich Panu jeszcze bardzo, bardzo wiele. Życzę również uśmiechu i radości. Zawsze Pan powtarzał, że uśmiech potrafi rozwiązać największe problemy. Także życzę, by powodów do uśmiechu było jak najwięcej. Wszystkiego najlepszego, z głębi serca, 100 lat.
Dużo uśmiechu, pogody ducha i wszystkiego, czego sobie pan życzy.
Panie prezesie, życzę mnóstwa uśmiechu i energii, dużo wytrwałości i przede wszystkim zdrowia. Do zobaczenia.
Dzień dobry, panie prezesie. W imieniu działu sprzedaży aktywnej chciałabym życzyć w dniu pana święta, aby było to prawdziwe święto, takie wewnętrzne i zewnętrzne, po prostu taka święta przestrzeń, gdzie i pojawiają się najlepsze pomysły, myślimy i działamy najbardziej kreatywnie. W tej przestrzeni też oczywiście jest i miejsce dla przyjaciół, dla rodziny, dla przejawiania wszystkich fajnych jakości życia, które wierzę, że nadal tu są. I wszystkich tych najlepszych jakości życia życzę Panu i Pana rodzinie. Jednocześnie też z serca pragnę podziękować za cały dorobek, który tak naprawdę stworzył Pan pracą własnych rąk przy współpracy też i naszego zespołu. Chcę wyrazić i podziw, i szacunek, i wdzięczność za to, że możemy pracować w pewnym sensie wspólnie dla MCC Mazurkas Conference Center i Hotel. I nic w przyrodzie nie ginie i naprawdę wierzę i tego Panu życzę z serca, aby wszystko, nawet te trudne w tej chwili chwile, przemieniły się po prostu w dobro. Tak szybko, jak to możliwe i bez wysiłku. Dużo zdrowia, dużo radości i pogody ducha życzę bardzo serdecznie.